To są zwykłe baterie alkaliczne, a to są niezwykłe akumulatorki od Xtorma posiadające własne gniazdo USB-C. O tych pierwszych możecie już zapomnieć. Au. A te drugie warto, żebyście poznali. Nie wiem jak wy, ale ja posiadam typową szufladę wstydu, w której gromadzę zwykle stare, zużyte baterie. A gdy potrzebuję tylko tych dwóch działających, to zwykle ich nie mam. Ale można nad tym łatwo zapanować i wprowadzić nowy porządek. Wszystko, czego potrzebujecie, to akumulatorki od Xtorm, które możecie ładować aż do 1500 razy. I będą one gotowe do działania nawet po miesiącach spędzonych w rzeczonej szufladzie. A cały bajer polega na tym, że każdy z tych akumulatorków posiada własne gniazdo USB-C. Tak, moi mili, wystarczy skorzystać z dołączonego do zestawu przewodu, podłączyć naraz wszystkie cztery akumulatorki i mieć pewność, że zawsze pod ręką będziemy mieli w pełni naładowany pakiet. Podwójne A potrzebują około 3 godzin do pełnego naładowania, zaś potrójne A 2 godziny. O statusie ładowania informuje nas migająca zielona dioda. Również w ten sposób łatwo zorientujemy się, kiedy dany akumulator jest w pełni naładowany. Wystarczy, że do tego celu wykorzystacie zwykłą ładowarkę sieciową wykorzystującą minimalną moc 12 W. Warto także dodać, że akumulatorki odznaczają się stabilnym napięciem 1,5 V, co w przeciwieństwie do wielu konwencjonalnych produktów oznacza stabilną pracę aż do pełnego rozładowania. W zależności od typu akumulatora mamy tu do dyspozycji 550 bądź 2200 mAh. No to jak? Chcecie dalej korzystać ze zwykłych baterii, czy być może macie ochotę przetestować akumulatorki od Xtorma? Stosowne linki umieściłem w podpiętym komentarzu oraz w opisie tego filmu.